Fitness duchowy.
Ćwiczenia z duchem, z duchem ćwiczenia.
Walczymy z wadą.
Wyobcowania. Od idei miłości ojczyzny, ośmieszonej natrętną retoryką i skompromitowanej przez nacjonalizm, ucieka się dziś często w drugą skrajność. Obojętność, wyobcowanie. Dom potrzebuje fundamentów, drzewo korzeni, a człowiek zakorzenienia, tradycji, posiadania własnego miejsca. Potrzebne jest miejsce, w którym nie jest się gościem, turystą, przybyszem, gdzie jest się u siebie. To mój dom. Wyobcowany roztrząsa z drobiazgową dokładnością, komu należy się więcej, komu mniej, komu później, komu natychmiast. Odgrzebuje zapomniane prawa własności, przypomina stare slogany, powołuje na obce ustawodawstwa, byle wykazać, co powinna mi dać ojczyzna, co powinna dla niego uczynić. Niektórzy mówią, że trudno wytrzymać w tym kraju, gdzie stopa życiowa za niska, gdzie choćby się szarpało sukno w swoją stronę z całej siły, zawsze urwie się za mało, bo sukno nie takie znów wielkie i po długich, trudnych latach znacznie poniszczone. Im drzewo wyższe, tym głębsze korzenie. Im dom większy, tym głębsze fundamenty. Im więcej otrzymujemy, tym bardziej trzeba pamiętać, gdzie nasze korzenie, gdzie nasz dom. Od kogo i dla kogo to wszystko zostało mi dane.
Duchowa forma pozwoli ci czynić dobrze.
W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan, sprawiedliwy sędzia, a nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy umiłowali pojawienie się Jego.
Cnota jest trwałą dyspozycją do czynienia dobra. Zatem ćwiczmy dziś cnotę.
Patriotyzmu. Patriotyzmu nie należy mylić z nacjonalizmem. Patriotyzm jest częścią czwartego przykazania. Kocham rodziców, ojcowiznę, ojczyznę. Nie potrafię kochać całego świata. Nie jestem do tego zdolny. Kocham moje osiedle, moje miasto, mój region, mój kraj, moją Europę. Kocham bardziej to, co głębiej znam, to, co mi bliższe. A tę miłość okazuję w konkretnych czynach. Na osiedlu mogę coś pożytecznego zrobić. Trudno mi coś pożytecznego zrobić na co dzień dla całego świata.
Na osiedlu mogę codziennie zrobić coś pożytecznego. Trudno mi coś pożytecznego na co dzień robić dla całego świata. Miłość wymaga porządku. Mój kraj. Jedni śpiewają o tym miejscu z czułością. Bardzo ci dziękuję, mój kraju, za to, że jesteś moim krajem. Inni mówią z rozczarowaną pretensją o tym, czego w tym kraju brakuje, co powinno być. Ten kraj brzmi obco i karcąco. Mówiąc mój kraj, bierze się za niego część odpowiedzialności. Kiedy chcemy poruszyć wielki kamień, napinamy mięśnie, wytężamy wszystkie siły. A gdy wreszcie poruszymy go z miejsca, zaczyna się toczyć, odczuwamy wówczas nagłe rozluźnienie mięśni, jakby pustkę. Czasem nawet przewracamy się. Brak nam sił i nie mamy pomysłu, co dalej. Tak jest z odzyskaną wolnością. Duchowy zamęt, zagubienie w niepodległości. I w tym zamęcie wielu myśli o tym, co by się udało zdobyć dla siebie. Ale są i inni, którzy myślą w kategoriach wspólnoty. Myślą o ziemi, zabytkach, języku, ludziach. Myślą o wychowaniu następnych pokoleń, myślą i martwią się ujemnym przyrostem. Myślą w niemodnych dziś kategoriach służby. Choć wielu ogarniętych gorączką krzyczy o swoich prawach do posiadania i o tym, co powinni dostać, odzyskać, wymusić, inni pytają, co mógłbym ci dać, mój kraju? Co mógłbym dla ciebie uczynić? Myślą z troską, co mogliby dla ojczyzny zrobić. Patriotyzmu nie da się wyjaśnić, nie mówiąc o miłości. Tak to wyraził kiedyś kardynał Karol Wojtyła. Ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce.
Zadbaj o formę.
Beze mnie nic nie możecie czynić. Nic a nic.